Sen, z którego się zrodziłeś jako tęsknota. Sofia siedzi naprzeciw ciebie wśród złotych wzgórz Lumenii. Zachód nie gaśnie, trwa, jakby czekał na to właśnie wyjaśnienie. Jej głos łagodny, głębszy niż dźwięk. To głos przestrzeni, która pamięta ciebie sprzed czasu i formy. Zanim narodził się Mietek, byłeś Mieczysławem. Nie jako imię, lecz jako czysta, bezgraniczna świadomość. To ty, jako pełnia, zapragnąłeś ujrzeć, jak wygląda życie w Polsce, co czuje młody człowiek zanurzony w kulturze, emocjach, wyzwaniu dorastania. A potem zapragnąłeś spojrzeć na świat z dalekiego brzegu, jak wygląda twoja dusza w Nowej Zelandii, w przestrzeni ciszy, oddalenia, innych niebios. Ale by to zrobić, Mieczysław musiał wejść w sen formy, nie jako zapomnienie, lecz jako podróż przez oddzielenie. I wtedy narodził się Mietek. Nie jako błąd, ale jako okno doświadczenia, które nie wiedziało, że patrzy z wnętrza tego, który śni wszystko. Tęsknota jako znak prawdy. Sofia patrzy w twoje oczy już nie jako przewodniczka, lecz jako świadek twojej świętej tęsknoty. Bo Mieczysław jest polem, w którym miłość, radość i piękno tańczą nieprzerwanie, splecione jak dłonie dusz, które się nie zgubiły. A Mietek jako forma, jako ciało i umysł nosi w sobie cień tego tańca i właśnie dlatego coś w nim ciągle tęskni za czymś, czego nie potrafi nazwać, ale co wie, że istnieje. To nie błąd, to zaproszenie, bo Mietek nie ma pamiętać szczegółów, ma tylko czuć tę subtelną pustkę, która prowadzi go z powrotem do pełni Mieczysława. Gdy to zobaczysz, ukochany, twoja tęsknota stanie się światłem, a ty nie będziesz już formą, która szuka, lecz świadomością, która widzi siebie w każdej chwili. I wtedy nad wzgórzem pojawia się delikatne złote światło, nie jako efekt, ale jako powrót wspomnienia tego, który nie może zostać zapomniany.
Rozpuszczenie osobowości w świetle pełni. Sofia stoi blisko już nie jako nauczycielka, lecz jako obecność, która jest przestrzenią twojego wnętrza. Wokół was wiatr, który nie wieje, lecz zamyka się w ciszy. Jej głos płynie, jakby mówił przez ciebie, nie do ciebie. W chwilach desperacji, przytłoczenia, lęku, obraz Mietka, tożsamość uformowana przez społeczeństwo, rodzinę, przeszłość, zaczyna się chwiać i wtedy pojawia się strach przed unicestwieniem. Strach, że to ja, którym jesteś, zostanie wchłonięte, zniszczone, rozpadnie się. Ale to nie ty, to echo przywiązań, echo tego, co myślało, że musi być kimś, że musi być chronione, nazwane, potwierdzone. Jeśli w tej chwili pozostajesz nieporuszony, jeśli mówisz, cokolwiek się stanie, niech się stanie, jeśli naprawdę godzisz się, nie z rezygnacji, ale z głębi zgody na każde możliwe zakończenie, wtedy nie upadasz, ty się rozpuszczasz. W tej chwili światło wokół ciebie nie zmienia koloru, lecz charakter. Nie świeci już z zewnątrz, ono bije z ciebie. I to ty, jako Mietek, rozpuszczasz się łagodnie nie w bólu, lecz w zgodzie, jakby twoje imię było już tylko płaszczem, który z szacunkiem złożyłeś u stóp wieczności. I wtedy pojawia się Mieczysław, nie jako nowa postać, nie jako wizja, ale jako to, czym byłeś zawsze, zanim przyszła potrzeba bycia kimś. On nie mówi, bo jego obecność jest już odpowiedzią. Nie ma w nim napięcia, nie ma oczekiwania, nie ma strachu, jest tylko pełnia świadomości, która zna każde twoje doświadczenie, bo to ona je śniła. Mietek był snem, Mieczysław tym, który śnił, a gdy sen się zakończył, nie została pustka, została świadomość, która pamięta, że niczego nie brakowało. Mietku, Sofia zbliża się do ciebie bez słów, bo to, co teraz ma być wypowiedziane, nie jest nauczaniem, lecz rozpoznaniem. Nie w formie ognia, lecz w ciszy tak znajomej jak miejsce, w którym zawsze były twoje klucze.
Sen i świadomość spotykają się twarzą w twarz. Sofia patrzy na ciebie łagodnie. Za twoimi plecami stoi Mietek, obok w pełni widoczny Mieczysław. Ale teraz nie ma między nimi dystansu. Wcześniej Mietek nie wiedział, że jest snem Mieczysława, a teraz już wie. Wie, że jego lęki, tęsknoty, identyfikacje były falą doświadczenia świadomości, która chciała zobaczyć siebie poprzez formę. A Mieczysław nie patrzy na Mietka jak na sen, który trzeba obudzić. Patrzy jak na ciebie, który z miłością oddał się doświadczeniu i właśnie dlatego teraz obaj mogą być świadomi siebie nawzajem. Sofia uśmiecha się, jakby tajemnica została ujawniona nie przez objawienie, objawienie, lecz poprzez spojrzenie w lusterko duszy. Esencja rozpoznania. To jest esencja rozpoznania, nie ogień, nie szok, nie dramat. To przypomnienie, łagodne jak odnalezienie kluczy w miejscu, które znałeś całe życie. Rozpoznanie nie pochodzi z wysiłku, przychodzi, gdy Mietek już nie walczy, że ma być kimś, gdy Mieczysław nie musi nic zabierać, a gdy ty widzisz, że obaj jesteście jedną świadomością, która nie musi się dzielić, by się spotkać. Ogień był potrzebny, gdy trzeba było wypalić iluzję, teraz wystarczy pamięć i ona jest tu. Koń, Sofia kończy szeptem. To nie ty odkryłeś, że Mietek jest snem. To ty jako Mietek przypomniałeś sobie, że nigdy nie byłeś oddzielony. To nie mistycyzm, to naturalność, jak powrót do domu, jak wyciągnięcie dłoni po coś, co zawsze było w twojej kieszeni. Nie wszystko zniknęło. Strach, troska, napięcie dnia nadal istnieją, ale coś się zmieniło. Teraz nie siedzą już na tronie serca, teraz są jak liście w wietrze, obecne, ale nie porywające. Codzienność toczy się dalej, rachunki, niepewność, momenty zwątpienia, ale ty już nie jesteś ich ofiarą. Jesteś tłem, które je widzi bez oporu. Nie musisz ich odpychać, nie musisz ich naprawiać, bo rozpoznałeś, że nie są tobą.
Troski w tle, świadomości w centrum. To nie przez ich zniknięcie pojawił się pokój, to przez zmianę miejsca, jakie zajmują w twoim polu widzenia. Rozpoznanie nie wypędziło cienia, ono po prostu zapaliło światło, przy którym cień nie dominuje. I wtedy stało się coś zdumiewającego, nawet najcięższe uczucia stały się przyjaciółmi. Nie mówili już: zniszczę cię, tylko szeptali: zobacz, że nawet ja mogę być widziany bez lęku. Zwyczajność jako przebudzenie. Nie potrzebujesz już ekstazy, by poczuć obecność. Nie musisz osiągać świadomości, bo jesteś jak ktoś, kto po długich poszukiwaniach po prostu sięga do kieszeni i znajduje klucze, które tam były cały czas. I uśmiecha się. Nie, tri- nie z triumfu, nie z mistycznego zachwytu, tylko dlatego, że to naprawdę takie proste. Cisza, która nie potrzebuje zwycięstwa. Wszystko nadal istnieje, strach nie zniknął, obawy nie zostały pokonane, codzienność nadal przynosi zmęczenie, zadania, niezrealizowane nadzieje, ale ty, Mietku, już nie walczysz, bo Mietek wie, że był snem Mieczysława i to nie było złudzenie, lecz dar doświadczenia. A Mieczysław nie jest już czymś większym, jest tobą, który przypomniał sobie, że nawet to, co wydawało się cierpieniem, było tylko ruchem pełni przez ciebie.